Profesor mówi do swoich studentów: dziś nauczymy się trzech etapów ludzkich emocji: zaskoczenia, irytacji i wściekłości. Po czym bierze telefon, włącza głośnik i wybiera losowy numer. Kiedy ktoś odbiera, profesor mówi: dzień dobry, czy mogę rozmawiać z Dawidem? Osoba po drugiej stronie odpowiada: przykro mi, ale to pomyłka. Profesor zwraca się do studentów. To jest zaskoczenie. A teraz pokażę wam, jak brzmi irytacja. Wybiera ten sam numer i mówi: cześć, czy Dawid może podejść do telefonu? Odpowiedź: przecież mówiłem, że to zły numer. Profesor komentuje: i to właśnie jest irytacja, moi drodzy. Następnie ponownie wybiera ten sam numer i pyta, czy Dawid jest dostępny? W odpowiedzi słychać wrzask. Słuchaj ty, pi. Jeszcze raz zadzwonisz, to przyjadę, rozwalę ci telefon i wsadzę go tam, gdzie słońce nie dochodzi. Profesor spokojnie mówi. A to, proszę państwa, jest wściekłość. Wtedy jeden ze studentów mówi: panie profesorze, zapomniał pan o czwartym etapie. A jaki to etap? Pyta profesor. Student bierze jego telefon i wybiera ten sam numer i mówi: cześć, tu Dawid. Ktoś do mnie dziś dzwonił?